Witam wszystkich. Po dłuższej przerwie wracamy z prezentacjami ciągników i dzisiaj zaprezentujemy ciągnik John Deere sześć tysięcy dziewięćdziesiąt pięć M C. Znajdujemy się w siedzibie WANICKI Agro w Pułankowicach. Ciągnik jest tegoroczną nowością marki John Deere. Jego podstawową różnicą z poprzednim modelem jest to, że znajduje się tu selektywna redukcja spalin, która jest przy pomocy płynu D E F, czyli AdBlue. Szerokość tego ciągnika to dwieście czterdzieści dziewięć centymetrów, wysokość dwieście siedemdziesiąt pięć, a długość czterysta siedemdziesiąt dwa. Ciągnik może być wyposażony w wydajne oświetlenie robocze, zarówno na kabinie, jak i w masce. Dopuszczalna masa całkowita tego ciągnika to osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt kilogramów. Silnik producenta John Deere Power, system pojemności cztery i pół litra, cztery cylindry, moc znamionowa dziewięćdziesiąt pięć koni, zaś moc maksymalna to sto pięć koni. Akumulator pojemności sto pięćdziesiąt cztery amperogodziny, dwunastowoltowy. Z przodu za akumulatorem znajduje się zestaw czterech chłodnic. Chłodnice wyposażone w specjalne siatki ułatwiające ich czyszczenie. Ciągnik może być wyposażony w obciążniki lub przedni tuz kategorii drugiej o maksymalnym udźwigu trzy i pół tony. Opcjonalnie przednia oś może być amortyzowana, gdzie amortyzacja wynosi dziesięć centymetrów. Ciągnik na konstrukcji pełnoramowej. Zbiornik paliwa pojemności sto siedemdziesiąt pięć litrów. Pod schodkami znajduje się zbiornik płynu D E F, czyli AdBlue. Pod schodkami znajduje się zbiornik płynu do spryskiwaczy, zaś w głębi zbiornik yy, sprężarki. W kabinie mamy fotelik pasażera, bardzo łatwo rozkładany, jak i składany. Teleskopowa i pochylana kolumna kierownicy. W kabinie w panelu dachowym mamy osłonę przeciwsłoneczną, lusterko wsteczne, panel sterowania klimatyzacją, miejsce na radio, tylna szyba, jak i obie boczne są uchylne. Przednia i tylnia szyba wyposażone są w wycieraczki i spryskiwacze szyb. Skrzynka bezpieczników.
Oraz miejsce na napoje i inne rzeczy. Koło fotela dźwignia hamulca awaryjnego. Siedzisko operatora firmy Grammer posiada szereg ustawień w celu komfortowej pracy. Kierowniczy, gdzie mamy pokrętło i przycisk do regulacji wycieraczkami i spryskiwaczami, kierunkowskaz z włącznikiem świateł długich, elektrohydrauliczny rewers, włącznik świateł postojowych, jak i drogowych, światła awaryjne, regulację kierownicy, stacyjka z czteroma przełożeniami oraz standardowo pedał sprzęgła hamulca rozdzielny na pojedyncze koła, jak również pedał sterowania dawką gazu. Wyświetlacz na panelu kierowniczym pokazuje nam licznik motogodzin, stan paliwa w baku, stan płynu D F, temperaturę płynu chłodzącego. Mamy również dwa zegary przedstawiające nam obroty silnika, jak również prędkość. Dalej na wyświetlaczu znajdują się podstawowe kontrolki informujące nas o pracy ciągnika, jak i ewentualnych awariach. Z lewej strony mamy panel sterowania ciągnikiem. Na słupku znajdują się przyciski do włączania świateł roboczych kabiny, jak i światła ostrzegawczego zwanego kogutem. Zegar pomiaru ciśnienia w obwodzie pneumatycznym. Trzy dźwignie oznaczone kolorami do każdej z sekcji hydrauliki. E, przyciski do sterowania blokadą mostów, jak i przednim napędem. Suwak regulacji obrotów silnika. Panel sterowania podnośnikiem, gdzie mamy kilka trybów podnoszenia, opuszczania, ustawiamy szybkość, jak i wysokość tych procesów. Dźwigienka do włączania wałku odbioru mocy i tu wybieramy jego szybkość tysiąc obrotów, neutralny pięćset czterdzieści eko, neutralny i pięćset czterdzieści. Zapalniczkę, regulację dogłębiania maszyn w czasie orki lub innych upraw, przyciski do wycieraczek, dwa gniazda elektryczne, sześć, siedmiopinowe oraz trzypinowe. Niżej mamy opcję na dodatkowe czwarte Czwartą dźwignię do czwartej sekcji hydrauliki oraz blokadę tej sekcji, popielniczkę. W tym modelu mamy do wyboru pięć opcji przekładni. Jest to Power Quad Plus, Auto Quad Plus, Auto Quad Plus Eco Shift, Command Quad Plus, Command Quad Plus Eco Shift. W prezentowanym modelu mamy skrzynię Power Quad Plus z przełożeniami dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery i prędkościami od jeden przecinek cztery kilometra na godzinę do czterdziestu kilometrów na godzinę. Skrzynia wyposażona jest w biegi pełzające. Skrzynia, tak jak wspomniałem, dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, gdzie mamy sześć zakresów od A do F i na każdym zakresie cztery przełożenia. Przekładnia wyposażona również w funkcję postojową, która zastępuje nam hamulec postojowy. Dodatkowo na dźwigni znajdują się przyciski do zmiany przełożeń na każdym zakresie, jak również przycisk zastępujący nam sprzęgło, gdzie nie musimy już używać pedału nożnego. Ciągniki z nowej serii sześć M C mogą być wyposażone w wyświetlacz Green Star, który jest zazwyczaj mocowany na bocznym słupku. Z tyłu ciągnika mamy wyjścia pneumatyczne do pneumatyki dwuobwodowej, jak i jednoobwodowej, wyjście elektryczne, trzy sekcje hydrauliczne, zaczep górny przesuwny i zaczep dolny rolniczy. Tylny trzystopniowy układ zawieszania maszyn kategorii trzeciej. Maksymalny udźwig na hakach to trzy tysiące czterysta kilogramów, opcjonalnie można go zwiększyć do cztery tysiące sześćset. Tylny W O M włączany elektrohydraulicznie, chłodzony olejem, konstrukcji wielotarczowej o znamionowej prędkości pięćset czterdzieści z opcją pięćset czterdzieści Eco i tysiąc. Wlew oleju hydraulicznego, zbiornik wyrównawczy oleju spływającego z nadmiaru w sekcjach. Przepływ hydrauliki to osiemdziesiąt litrów na minutę. Na obu błotnikach znajdują się przyciski do sterowania tuzem, jak i przycisk do włączania W O M u. Ciągnik, jak już wspomniałem, jest nowością na polskim rynku. Jest to ciągnik kompaktowy, wszechstronny, komfortowo wyposażony, a zarazem wydajny, mocny. Więcej informacji na temat tego ciągnika, jak i innych ciągników oraz maszyn marki John Deere u dealera Wanicki. Kontakt w opisie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam.